កូនអើយចាំចាំទុំអើយពាក្យពេចន៍ទុំទុំទុំឪពុករៀបរៀបរៀបប្រាំប្រាប្រាសាស្មាខ្មែរជាគេទ្របទ្រប
Dobra, update sytuacji, namiot rozłożony, nawet oświetlenie wprowadzone. No, takie małe, małe laboratorium, mała kuchnia. Na razie to wszystko, jak widzicie, jest ustawiane w polski kabaret. A my z Sebastianem się bawimy w kokosy, CamboLife. W każdym <laughs> razie uskuteczniamy przetwórstwo. No ja już ocet raz robiłem. Na razie tych kokosów parę otworzyłem, tyle mamy wody, jeszcze będziemy musieli ją ze dwa razy poprzelewać. No nie jest łatwo ręcznie. W przyszłości zapewne będziemy mieli maszynę. A na razie ja walczę z tymi kokosami. A jeszcze to białe by się przydało wyciągnąć. Zobaczymy, ile nam się uda wyciągnąć. Do tego jest potrzebna taka frezarka. No ale frezarki nie mamy, ale coś tam zobaczymy, może olej na ciepło mi się uda zrobić, tylko będę musiał troszkę na tym powalczyć. Co myślisz, Sebastian, o tym wszystkim? Ale masz czerwoną głowę.
Damy radę. Słoneczko, Kambodża.
Słoneczko Kambodża. A za oknem mamy co? Mongo.
Dobra.
Już się nagrywa?
Tak.
CamboLife, kampot Kambodża. Mówili się, że Sebastian zawsze pracuje, nic nie robi. Także Sebastian jest za kamerą, może potwierdzić, że tyle kokosów otworzyłem już. Robimy dzisiaj 12 litrów nastaw z wody kokosowej. Na alkohol, później oczywiście na ocet. No i co, jak ktoś mówił, że nie ma przetwórstwa Smarteco, no to dzisiaj zobaczycie, że będzie. A ja się uczę otwierać kokosów. Idzie mi to coraz lepiej. Aczkolwiek kokosy są strasznie duże. Ale powoli do przodu. Najważniejsze to, żeby palcy nie stracić, nie Seba?
Tak.
A jak ktoś nie wie, To wam pokażę. Bo jeszcze się nigdy nie chwaliłem, ale dzisiaj mogę wam pokazać. O, kokos otwarty. Także ja już mam 4 palce u prawej ręki. Doznałem kiedyś wypadku w Rotterdamie, w Europorcie. No i co? Teraz jak zamawiam piwo, to 4 piwka mówię. I jest heel goed. Po nederlandzku będzie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. Także dzisiaj troszkę kokosów przerobionych. Chyba 20 z tego, co Sebastian naliczył kokosów, a z tego około 12 litrów wody kokosowej, także całkiem nieźle, całkiem przyzwoicie. Oczywiście też były jakieś straty. Moja ręka, jak widzicie, <laughs> od noża i to myłem ją i się nie domywa. Cała czarna. 4 palce wojownicze żółwie ninja. No oczywiście do przerobienia jest jeszcze środek, czyli ten miąższ biały, z którego chcielibyśmy trzepać olej. Ale na razie nie mamy maszyny, co nie znaczy, że się to nie zmieni. Na razie jeszcze jest opcja metody na gorąco, czyli trzeba będzie to wydobyć, przemielić i obróbkę cieplną zastosować i wtedy będzie olej. Jest godzina 16, jeszcze 2 godziny będzie widno. Mam nadzieję, że mi się troszkę uda z tym powalczyć. Mam tutaj taki boks specjalny do tego. A Sebastian tam montuje właśnie butlę gazową do kuchenki, bo będziemy musieli troszkę tutaj podgrzać tą wodę. Zabrałem Sebastiana po robocie do naszego sklepu. Tutaj update domku, który wczoraj budowali. Tak się prezentuje, jeszcze jak widzicie nieskończony. No, przed chwilą byli tutaj Khmerzy, trochę sobie pogadaliśmy. Tutaj pani właścicielka z dzieciakami, jakiś klient. I Sebastian oczywiście, który cały czas czekamy na wywiad.
To trochę poczekamy.
But now I take this, this,
Okay. Today you feeding fish, I watch.
this, and this.
Także jest cookie.
Put all this, okay?
Jest, okej, jest morkat. Jak ryby, jak widzicie, już czekają. O! Ryby już czekały. A ja mam... O, big, big one. Morka dzisiaj zarzuciła na bogato. A ja jeszcze mam... O, zobaczcie. A ja mam jeszcze kawałek bagietki. I mam też wędkę, także będzie może kolacja albo śniadanie. Cała familia.
All Ujin, look.
Wow, you are so strong. Cała familia psów. A jak możecie zobaczyć, ryby też żerują elegancko.
I say break, I break all. នេះ កូន បាក់ដើម ឈើដើមឈើនឹងបាក់គូទាញឡើងនេះកពុកវា
Ale tylko nie na moim spławiku. Godzina 7, ale jak widzicie, bardzo ciemno. Tam jest dom Bezosa. A ja dostałem krupniczku od Michała. Wypiłem sobie kawkę. Zupa na później. Idę do Smarteco, dlatego że coś tutaj się kręci. Idę do Smarteco, dlatego że muszę posprzątać. Wyciągnąć jeszcze ten miąższ z tych kokosów. Potem schować do lodówki. Zagotować wodę kokosową. Gorący garczek troszkę. I o, Smarteco tam. Zagotować wodę. Dodać drożdży. Przelać to wszystko. Normalnie bym tego nie robił po nocy, ale no wszystko by się zepsuło. To po raz. Może się trząść troszkę. To po raz, a po dwa boję się, że jutro jak ja już nie wiem, czy teraz nie będzie masy mrówek. Także dzisiaj pierwsza, druga, trzecia zmiana na Smarteco. No ale cóż, śmieję się do Michała, że to taka kara. Michał mówi, że nie mogę tego traktować jako karę. No ale ja podchodzę tak do tego, że za dużo czasu nic się nie działo. Ludzie też różne komentarze dawali, dają nadal. Ale ja sobie powiedziałem, że się nie poddam i ogarnę to jak trzeba. Zawsze trzeba patrzeć pod nogi, czy nie ma węży. Kokosów mało zostało. Muszę jeszcze odpalić halogenik. Widzicie, światło zostało laboratorium. Tak się prezentuje. Zaraz odpalam jeszcze komputer. W sumie to jest odpalony. Muzykę włączam. Sebastian mi zostawił. Nawet się sama odpaliła. Także baza jest. Kuchenkę podłączył mi Sebastian. Widzę, że owadów cała masa się zebrała. Znaczy cała masa może nie, ale ten. No ale tak to się prezentuje. O, jakieś węże chodzą.
Będzie tutaj się działo. Coś na pewno. Okej, idę podłączyć halogenik, żeby troszkę było jaśniej, żeby mnie nic nie zeżarło. I tak chyba będę musiał ten halogen podłożyć bliżej. O, kokosów. Teraz jak widzicie, jest dużo jaśniej. Mam taki długi tutaj przedłużacz, 30 parę metrów, także z akwaponiki. Tutaj w ogóle jeszcze wam nie pokazywałem chyba dzisiaj, a może pokazywałem 10 kilo drożdży z Chin przyjechało. O, jaki wielki cień. Pucin. A tu co się dzieje ciekawego? Odpalę tutaj jeszcze latareczkę. No, jak na razie ataku mrówek nie ma. Ostatnio wam pokazywałem z blendera Michał mi dał dwa takie noże. Jednego trochę wygiąłem, chociaż już się wyprostował, ale całkiem sprawnie mi to wyciąganie tych kokosów poszło. Taczkę też przywiozłem, taczką będę wywoził to wszystko, bo tak jak mówiłem, boję się mrówek. W każdym razie zobaczcie, ile już tego kokosa jest. No, na razie jestem sam, ale myślę, że jakby tutaj byli ludzie do pomocy, to byśmy to dużo sprawniej i szybciej ogarniali. A tu mamy wodę kokosową. Powiem wam, że piłem, pachnie i smakuje wyśmienicie. No nic, a ja się zabieram, zamykam drzwi, odpalam muzykę i jadę z tematem. Muzyka leci. Zresztą nawet, jak widzicie, czołóweczkę. Woda kokosowa z cukrem już po procesie pasteryzacji. Temperatura powoli spada. 63-65 stopni to było pasteryzacja 20 minut. No i może nie do końca pasteryzacja, w każdym razie tak to było opisane. I tak też miałem to zapisane. Tam jeszcze oprawiam resztkę kokosów. No już mam gdzieś godzinę w pół do dziesiątej, a ja jeszcze wyjeżdżam z kolejną taczką kokosów. Tutaj niektóre takie twardsze to się poddałem i nie wydłubuję tego. Ręce też mam troszkę pocięte, ale będę żył. A w ogóle to jakiś kot albo jakieś dzikie zwierzę wyszło z bokiem, ale jak podszedłem do drzwi, to gdzieś uciekło. No, a tam mam kokosową kubkę. O, no Magic tutaj śpi elegancko. Mam ochroniarzy.
W pół do dwunastej. Już miałem nic nie nagrywać, myślałem, że nie będzie kontentu. A tu zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale w jednej z dziur siedzi sobie pani tarantula. No, ciekawe. Tu jeszcze gdzieś drugi był domek. O, uciekła. Jest to dosyć hardkorowe. Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe now.